Witam, witam. Okolice Krzyża Milenijnego i tu jest drugi krzyż. Znajduje się tak jakby mniej więcej na lewo od obwodnicy miasta, tak zwanej. Tam za tymi lasami znajduje się krzyż milenijny. Jest nieco wyższy od tego krzyża, bo krzyż milenijny ma dwadzieścia metrów wysokości. A, po, a tutaj za tym krzyżem, jak i przed krzyżem mamy dobre widoki. Tam jest Dziwiszów. No a tutaj widok na Zabobrze i Śnieżkę. Szpital, Jelfa, Zabobrze, a tu Śnieżka. Nie bez powodu mówią na Jelenią Górę stolica Karkonoszy. Tam widzimy lotnisko, a tam osiedle Łomnickie. Pozdrawiam i do usłyszenia.